O, a to nagranie teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale myślę, że to teraz będzie szło lepiej, tylko to nie jest teraz ten. Płynne to jest jedna klatka na sekundę idzie, ale jakoś idzie, kurwa, coś to tam nagrywa. Nawet jest to ekonomiczne nagrywanie, wam powiem, bo coś to widać, że, że coś tutaj robię, nie? Coś się tutaj, kurwa, dzieje. A jakie tutaj są jeszcze strony, nie? Tu jest dużo rzeczy, nie? Czekajcie, kurwa. Wyjdziemy z tej propagandy, ale jakiś kurwa inny. Tam jest chuj tych stron od zajebania, nie? Cryptome, coś tam, chuj wie co, nie? Kur... Kartome. Czekajcie, kurwa. To też jest coś, a to też o tym słyszałem, nie? To też jest jakaś kurwa przejeba... A czekaj, to jest archiwum dwa tysiące, a to jest dwa i co, kurwa? I co, nie ma? Nie, zaraz tu. Common. Open New York Introduction Exception. Zobaczymy, co to jest. A to chuje jakieś P D F-y, kurwa, nie do ściągnięcia, ale czekajcie. To jest tak. Stare rzeczy, stare kurwa śmieci pierdolę, wychodzimy stąd. A, kryp, crypto, outer stuff, cryptome videos, Irak killing my... O, czekajcie, kurwa. No zobaczymy to, nie? Tu to są, kurwa, tutaj Dead Gallery, o fucking match. To, to będzie przejebane. Patrzcie się, kurwa, co to tu jest? Aha, tych gości zapierdolili, nie? To są jacyś S S mani, albo chuj wie. Co to kurwa jest, ale czekajcie, nie? One Gallery. Teraz tu. Aha, ci ludzie popłynęli, kurwa, nie? Chciało się nie wojny, kurwa, to mają, nie? Wojna ich dopierdoliła, nie? Czekajcie, kurwa. Tracker. Fuj tego, kurwa, ile tych ludzi się poszło pierdoli w imię czego, nie? U S Troops, wojskowi są ten. Aha. I tu ich zapierdolili na tej wojnie, opłaca im się jechać. To jest kurwa pierdolona propaganda, nie?
Miliony ludzi kurwa wysyłają na wojnę i takie rzeczy i, i, i ten. Ja, jak, jak to jest? Patrzcie się kurwa. To jest tysiące ludzi, nie? Tysiące kurwa ludzi zostało zapierdolonych, nie? W imię czego kurwa? Bin Ladena szukali dziesięć lat? To jest kurwa chore. Coś mi tu nie pasuje w tym, nie? Tyle wam powiem, nie? Patrzcie się kurwa, co się tu kurwa porobiło. A dobra, spierdalamy z tego, bo to kurwa. Czekaj, cryptome to jest jakieś archiwum. Ejebal series, nie wiem co to jest. Daci Photos, aha, to są kurwa z tego. Z April dziewiętnaście. Z marca, z July'a. Hmm, ciekawe co to kurwa jest. Uganda, Uganda coś tam, bioterroryzm. Nie wiem kurwa co to jest. To czekajcie, aha, tu coś kurwa wyczaili. I tutaj coś robili, nie? Jakaś kurwa mafia, nie? Tu siedziała w tym. Dobra, koniec, muszę sprawdzić to wideo, jak one śmiga.